Nazywam się Izaak Kornblum. Urodziłem się piątego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w Paryżu.
Czy przed wybuchem wojny mieszkał pan w Warszawie cały czas? Gdyby pan o tym opowiedział, gdzie pan mieszkał przed wybuchem wojny?
Przed wybuchem wojny mieszkałem na ulicy Śliskiej w Warszawie, Śliska numer czterdzieści dwa, prawie vis-a-vis szpitalika Baumanów.
Z jakiej rodziny pan pochodził? Czy to była rodzina zasymilowana, czy raczej tradycyjna?
To nie była rodzina tradycyjna. Mama należała do Bundu, ojciec był jidyszystą, pisał w języku jidysz. Raczej poglądy lewicujące, bym powiedział. Oczywiście nikt nie wiedział, że będzie getto. <clears throat> Zaczęło się od tego, że w różnych miejscach miasta, na różnych ulicach zaczęli budować kawałki muru. Kawałki długości dwóch kamienic, trzech kamienic, niewysokie, w różnych miejscach. I po trochu, po trochu podwyższali te mury i aż do pewnego razu, kiedy nagle połączyli te różne odcinki i ukazały się obwieszczenia, plakaty, że powstaje dzielnica żydowska w tych i tych granicach. Jeszcze nie było posterunków, nie było tak zwanej wachy. Przy wejściu po prostu było określone, że te i te ulice i że Żydzi mieszkający poza tym obszarem wskazanym muszą się przeprowadzić, a nie Żydzi Polacy z tych ulic, które są objęte dzielnicą żydowską, muszą się wyprowadzić na tak zwaną aryjską stronę.
I to był grom z jasnego nieba. Oni to bardzo przemyślnie przygotowali. <clears throat> Może gdzieś tam wysoko, że tak powiem, <clears throat> w tajnych organizacjach ktoś się domyślał, o co chodzi, ale ogół mieszkańców nie wiedział, o co chodzi, póki nie ogłosili tego i nie zamknęli. I powstała sytuacja bardzo, bym powiedział, niekomfortowa. Ludzie musieli opuszczać swoje mieszkania i szukać nowego lokum w jedną i w drugą stronę. Niesamowite zamieszanie. Nas to ominęło. Nie pamiętam, jak długo to trwało, ale to był jakiś okres i potem już postawili te wachy, zamknęli i zaczęły się kontrole, jak ktoś chciał wyjść, wejść. Coraz ostrzejsze. Z początku jeszcze pozwalali <clears throat> wychodzić na roboty z getta. Formowały się tak zwane placówki, to się nazywało. Chodzili na roboty. Ci, co mieli jakieś konszachty czy jakieś układy z Niemcami, gdzieś organizowali grupy ludzi, wyprowadzali kolumny, przeprowadzali przez tą wachę, gdzie stała żandarmeria i policja polska i policja żydowska, i szli pracować albo gdzieś na, do jakichś składów, albo nasypanie jakichś wałów na kolej. Szły tak zwane placówki o szóstej rano bodajże to było i potem wracali o piątej. I były przepuszczane te kolumny ludzi. I to z początku, potem i to się urwało. Jakiś czas, nie wiem skąd, musiał z, z jakiejś znajomości sprzed wojny z ojcem, zjawiał się Polak. To było w okresie, kiedy jeszcze można było wchodzić z aryjskiej strony do getta. Jak on wchodził, to nie wiem, czy przekupywał, bo można było przekupywać wachy, to znaczy tych policjantów stojących na posterunkach do wejścia, A niektórzy mieli przepustki jakieś na samym początku, potem już nie. I on trafił do ojca. Ojciec mu dawał torebki. Jakiś czas żeśmy pracowali jeszcze. W kuchni stały te maszyny na początku i ojciec miał zapas skór, kroił, lepiliśmy, robiliśmy. Ojciec kupował skórę na nalewkach. Jeszcze były tam jakieś składy, czy przemycali, nie wiem. Ja z nim chodziłem po te skóry w takich długich rulonach i pewnego razu nas o mało nie zabili Niemcy, żandarmeria nas złapała na ulicy z tym i zaczęli krzyczeć złodziejstwo, złodziejstwo, bo mieli taką obsesję, może i nie obsesję, że ciągle kradną w getcie. Żydzi kradną. I pamiętam ten krzyk, Dieb, Dieb, złodziej po niemiecku. I pilnowali, żeby nie było tak zwanego szabru niby, mimo że zabijali. <clears throat> Ten, wracam, ten Polak zjawił się, brał torebki, wielki chłop, i on te torebki zawieszał na sobie, na bieliznę. Z przodu, z tyłu był o wiele grubszy tego i tak przechodził przez tą wachę z tymi torebkami. I trzy, cztery, pięć razy przemycał te torebki, potem przychodził z pieniędzmi.
To był czterdziesty pierwszy rok?
To musiał być czterdziesty pierwszy rok, może być. czterdziesty pierwszy, tak, czterdziesty drugi nie. Chyba czterdziesty pierwszy rok. <clears throat> Tuż po zamknięciu getta, kiedy placówki jeszcze chodziły. I w końcu nie przyszedł. Dzieci umierały na ulicy, na trotuarach. Leżały w łachmanach, koło jakiejś miseczki, gdzie ludzie mieli wrzucać jakieś grosze, ale nic tam nie wrzucali chyba.
Chodzili po podwórkach, żeby im zrzucać coś. A sztykele broit, kawałek chleba. Tak, tak wołały. To było takie zawołanie po prośbie, że tak powiem. A sztykele broit. Tatuś był bardzo dobrym człowiekiem. Serca. Takiego chłopczyka kiedyś, który chodził, sprzedawał cukierki, na takiej tacce miał, na takim drewnianej tacce zawieszoną na sznurku. To takiego chłopczyka zaprowadził do domu, wziął na górę i mu dał jakieś pieniądze, żeby se dokupił jeszcze cukierków. Może, nie wiem, czy miał dziesięć lat, może nie miał. <clears throat> I, i ten chłopczyk poszedł. Pamiętam, że mój ojciec przekazywał, żeby nie zjadał tych cukierków, tylko żeby je sprzedawał. Poszedł i przyszedł rzeczywiście z pieniędzmi i troszkę tych cukierków miał. Ze dwa, trzy razy tak przychodził. No, przestał przychodzić. Znikł. Wacha była tuż obok nas. Niska trzydzieści pięć.
Na niskiej.
W mieszkaniu był balkon, który wychodził na ulicę. Z tego balkonu widać było Umschlagplatz. Wachy nie było, bo ją potem przesunęli trochę w głąb. Ale ja pamiętam wachę, jak mali chłopcy przechodzili przez tą wachę i żandarmi ich kontrolowali. To przechodzili, a jeszcze przez mur też. I przechodzili przez tą wachę, ale tak, ci żandarmi już wiedzieli to. Taki chłopczyk podchodził, o ten żandarm go tutaj łapał, tak, a tu się wysypywało.
Niemiecki.
Tak, niemiecki, wysypywało się cebula, nie cebula, jakieś tam warzywa, jakieś kawałki. Kopniaka? Jeszcze wtedy nic. Kopniaka i z powrotem, a to odgarniał butem.
To jeszcze wtedy nie zabijali za to. I przez mur przechodzili, przedrapywali się. Był mur wzdłuż ulicy Paryskiej. Paryska chyba, dobrze mówię. I tamtędy też szmuglowali. Włazili na coś, przeskakiwali, ktoś podsadzał, przerzucali jakieś paki. Były tak zwane blokady. Żydowska policja wkraczała do, do, do domu. Na Niskiej trzydzieści pięć były dwa podwórka. Brama, podwórko, znowu brama w głąb i, i drugie podwórko. <clears throat> Sześciopiętrowe oficyny, wysokie bardzo. To masa ludzi tam mieszkała na Niskiej trzydzieści pięć. Zamykali bramę, wkraczała policja żydowska i krzyczeli z podwórka: wszyscy schodzić. Kto nie zejdzie, zostanie rozstrzelany. Blokada. Część ludzi schodziła. <clears throat> To było coś okropnego. Jak zbierali tych ludzi na Umschlagplatzu, to, to to trwało, ludzie siedzieli, aż przygotowali wagony. Jak wagony były gotowe, to tych wszystkich ludzi zebranych na placu gnali na ten, na ten tor, gdzie stały te wagony. Ale było tak również, że zwozili ludzie, a wagony już były. I wtedy ci ludzie nie zostawali ani chwili na Umschlagplatzu, tylko od razu ich gnali do wagonów. I wtedy nie można było nikogo uratować. I tak było z mamą. Jak ich zagnali, to od razu tam, jak tylko, że wujek się dowiedział jakoś, ojciec się jeszcze dowiedział, że mamę zabrali, że ja jestem sam. I wujek próbował kogoś uruchomić. Tam w rodzinie był policjant żydowski, ale okazało się, że plac już jest pusty. I wtedy mamę zabrali ze Stusią razem. Ojciec wiedział, że mnie będzie łatwiej wysłać, bo ja miałem tak zwany dobry wygląd, a brat brunet był.
Ale z drugiej strony <clears throat> i mówiło się o tym, ludzie, którzy mieli jakieś koneksje, jakieś możliwości, jakieś znajomości, z getta uciekali, wydostawali się. Wydostać się było łatwiej niż znaleźć miejsce po drugiej stronie. Wyszedłem z placówką w szeregu i po drugiej stronie czekał na mnie gość, mieszkaniec Marek, tutaj tak, który zgodził się przez tego Felda, z tym Feldem, zgodził się za pieniądze mnie wyprowadzić do jakiegoś gospodarza na wieś. I czekał na mnie i zabrał mnie ciuchcią do tych Marek. I tam była rodzina cała, jak się później okazało, pepesowców z bronią, których potem Niemcy okrążyli i zabili wszystkich.
Pamięta pan nazwisko tych ludzi?
Nie.
A adres?
Też nie. Nie pamiętam. Byłem tam bardzo krótko. Tam było paru braci i, i siostra. I tak jak mi powiedzieli potem, to już się dowiedziałem w sanatorium, to już inna historia, to, to takich potem pozabijali, tam okrążyli. Oni w podziemiu byli, należeli do podziemia. Byłem u tego gospodarza, Staśka Śliwowskiego w Kowalewszczyznie. Notabene nie zaprowadził mnie tam, tylko zostawił gdzieś tam. I ja łaziłem po polach i ktoś tam stał i orał. Podszedłem i spytałem się, czy nie potrzebuje pastucha. To on zaczął się wypytywać, co i jak. A ja miałem swoją historyjkę gotową. Bombardowanie trzydziestego dziewiątego roku, powstanie, rodzice zginęli. Miałem to ułożone. Pacierze znałem, bośmy się uczyli w getcie jeszcze.
Mhm.
No i on powiedział, dobrze, na pastucha, za co, ile chce. Powiedziałem, za życie. Za życie to znaczy za jedzenie.
Nie domyślał się, że pan jest.
Nie, z początku się nie domyślał. I tam zacząłem u niego paść te krowy. Trzy krowy. On mieszkał sam, stary kawaler. Mieszkał z matką, a obok w zagrodzie był drugi domek i tam mieszkała jego siostra z mężem i z dwoma synkami. Janeczko. Jak pasałem te krowy, to w takim zagajniku jałowców kiedyś. Już te krowy szły do domu i natknąłem się, idąc za tymi krowami, na ludzi siedzących w kucki między jałowcami. Zorientowałem się, że to są ukrywający się Żydzi. Spytałem się, państwo Żydzi? Tak jak, tak jak mówię. Oni powiedzieli, że tak. Była rodzina z małą dziewczynką, dwóch mężczyzn i kobieta. I ja głupi im opowiedziałem, gdzie ja jestem, u kogo jestem. Nie wolno było tego mówić. Postałem z nimi i poszedłem dalej z krowami. Jedna z tych kobiet potem była gdzieś gospodynią u jakichś gospodarzy i mnie spotykała od czasu do czasu, jak ja te krowy pędziłem. Taki był gościniec duży, taki droga znaczy. I, i ktoś coś wywęszył. <clears throat> I Stasiek się dowiedział i zawołał mnie i powiedział mi, że on wie, kim ja jestem, ale że nie mam się czego obawiać, że mogę nadal być u niego.
I był pan tam do końca wojny?
Nie. Potem przyszedł, powiedział, że mnie długo, dłużej nie może trzymać, bo we wsi gadają.
Który to był rok? czterdziesty czwarty?
To był rok czterdziesty czwarty jesienią chyba.
I w nocy przyszedł młody gość, Żyd, czarniutki zupełnie. I powiedział, chodź, ja cię zabieram. On przychodził do Staśka po jedzenie po nocach i zabrał mnie do lasu, do ziemianki, w której ziemiance była część z tych ludzi, którą spotkałem wtedy z krowami. I jak on przyszedł, powiedział, słuchajcie, u Śliwowskiego jest chłopak, którego trzeba zabrać, to oni powiedzieli, my wiemy kto. Spotkał nas w lesie. I mnie zabrali do tej ziemianki. <clears throat> A te drugie małżeństwo z tą dziewczynką, które siedziało w tych jałowcach, przeniosło się do pobliskiej wsi Waniewo nad Narwią i schowało w jakiejś wysepce między sitowiem i chłopi się przeprawili na tą wysepkę i ich zabili, myśląc, że znajdą tam złoto. I ksiądz Ostalczyk z Waniewa, z Ambony, potępił to wszem i wobec.